Dlaczego stylistki rzęs wybierają moje rzęsy? W tym odcinku chciałabym przybliżyć Ci, jak to wszystko się zaczęło. Jak powstawała marka Rarity, kto był pierwszy, skąd pomysł na kolor, dlaczego tak, a nie inaczej. Jednak te informacje odnośnie historii pozostawimy na inny odcinek. W tym skupimy się na tym, dlaczego stylistka rzęs wybiera akurat moje rzęsy. Zanim zaczniemy, pytanie na start. Czy wiesz, co zdobi, albo inaczej, jaki wzór graficzny zdobi kasetkę rzęs Rarity? Jeżeli znasz odpowiedź, daj znać w komentarzu. A jeżeli nie, poczekaj do końca tego filmu, a ja na pewno odpowiem na to pytanie. I jeżeli podoba Ci się to, co tworzę, to zasubskrybuj mój kanał. Z góry dziękuję. Moim motorem napędowym do stworzenia linii rzęs były moje uczennice. Jako stylistka rzęs i aktywny instruktor cały czas mi czegoś brakowało. I nie była to wiedza, nie były to kolejne szkolenia, które zdobywałam, po prostu brakowało mi produktu. Moje kursantki, kiedy opuszczały salę szkoleniową, nie miały tego czegoś i ja nie miałam jak za to odpowiadać. Wychodziły z produktem nie moim. Nie wiedziałam, jak powstawał, co w nim było. I dlatego tak bardzo mocno zależało mi na tym, aby stworzyć szkolenie kompletne. A szkolenie kompletne to takie, na którym będą również produkty danego nauczyciela. I to było moim motorem napędowym. Strasznie chciałam to mieć. Niestety napotkałam na pewne trudności. Miałam dwadzieścia cztery lata i jedno było pewne. Nie miałam wystarczającej sumy pieniędzy na to, aby stworzyć bardzo dużą linię rzęs. A do wszystkich dużych rzeczy potrzebne są duże pieniądze. Dlatego na początku skupiłam się na tym, aby ilość pieniędzy, inwestycja wystarczyła na to, aby zapewnić produkt moim uczennicom. Moim uczennicom i mi samej w pracy na co dzień. To było ideą tworzenia marki Rarity. Na początku miał być to produkt niszowy, który od samego początku miał być bardzo dobrej jakości. Tak też się stało. Przeszłam do działań. Zaczęłam interesować się i szukać odpowiednich fabryk w Korei, w Japonii, w Chinach, bo to głównie stamtąd przylatują do nas rzęsy syntetyczne. W procesie tworzenia swoich własnych rzęs, kiedy projektowałam każdy detal kasetki, natknęłam się na jedną z ciekawostek. Wiedziałaś o tym, że można załatwić sobie kontrolera, który poleci do Korei i sprawdzi tą fabrykę, którą wybrałam? Ja o tym nie miałam pojęcia, ale jak dowiedziałam się, że są tacy ludzie, których można wynająć i którzy będą kontrolowali moją jakość, moją jakość linii rzęs, wiedziałam, że chcę mieć tego kontrolera. Miałam wybraną fabrykę, miałam kontrolerów jakości, mogłam przejść do działań i zainwestować w pierwszą linię rzęs. Kiedy tylko pojawiła się na rynku, od razu spotkał ją bardzo pozytywny feedback. Dziewczyny do mnie pisały wiadomości, że te rzęsy są świetne, ułatwiają pracę I jak to się stało, że ich wcześniej w rękach nie miały? Nie mogłam pozwolić sobie na reklamowanie produktu na całą Polskę, Europę. Nie było na to pieniędzy. Ten produkt musiał obronić się sam. A żeby mógł bronić się sam, musiał być naprawdę dobry. Kolejną trudnością było opakowanie. Musiałam odpuścić. Ten produkt nie przyciągał na początku wzrokiem. Opakowanie było klasyczne i na półkach sklepowych nic go nie wyróżniało. Ale wyróżniała go jakość rzęs w środku. To był naprawdę dobry produkt. Linia produkcyjna wystartowała, pierwszy feedback się pojawił, ja byłam bardzo zadowolona, bo czułam tą satysfakcję. Już teraz wiedziałam, że moje szkolenia są kompletne. Ten motor napędowy się nie zatrzymał. Linia rzęs się rozrastała, a ja mogłam każde zarobione pieniądze inwestować w coraz to lepszy produkt. Stylistki do mnie pisały, to nie były już tylko moje uczennice. Produkt się rozrastał, a wraz z nim rozrastał się feedback. Mogłam dostawać opinie i wiedziałam, co należy poprawić, a co jest bardzo dobre i co jest wyjątkowym atutem tych rzęs. Atuty zostawiłam, a to, co trzeba było poprawić, z każdą partią zamawianych rzęs udoskonalałam. Marka Rarity ma aktualnie kilka wariantów. Zacznijmy od rzęs brązowych, bo są bezapelacyjnie dla mnie najważniejsze. Dlaczego zaczynamy od brązów? Są dla mnie bardzo ważnym kolorem w stylizacji rzęs. Uważam, że przepięknie podkreślają oko europejskie. Dlatego w Rarity nie mogło zabraknąć aż sześciu odcieni różnej tonacji brązów. Od rudości po gorzką czekoladę. Kolejnym atutem i wariantem marki są rzęsy kolorowe. W klasycznych stylizacjach przepięknie podkreślają tęczówkę. Dlatego w kolekcji Rarity Rainbow pojawia się paletka z dwudziestoma kolorami, które zadowolą każdą maniaczkę kolorów. Całość uzupełnia klasyczna czerń w standardowych kasetkach. A cała seria Rarity Lashes to aż pięć wariantów różnych podkręceń, cały zakres długości, które są potrzebne do wykonania nawet najbardziej wymagających stylizacji i oczywiście różna gramatura, abyś mogła dopasować rzęsy do określonej metody. Mimo że możesz mieć wrażenie, że ten odcinek to reklama moich rzęs, to chciałam pokazać Ci, jak powstaje produkt prosto z serca. U mnie zaczęło się od wiedzy, umiejętności, miałam swój motor napędowy. Miałam również blokady, które powodowały, że nie do końca mogłam to zrobić tak, jak chciałam. Ale jedno jest pewne, stworzyłam produkt z serca, który jest bardzo dobry, dlatego stylistki rzęs wybierają mój produkt. Za tą kasetką rzęs kryje się człowiek, czyli ja, moje doświadczenie i wiedza. Stylistka, kupując kasetkę rzęs, może na mnie liczyć. Może przekazać mi swoje sugestie, a ja dzięki nim będę mogła doskonalić rzęsy Rarity. Pozostaje mi jeszcze odpowiedzieć na pytanie. Wiesz, co takiego kryje kasetka Rarity?
To wzór strukturalny politereftalanu butylenu. Skrót P B T. Jest to tworzywo, z jakiego zostały wykonane rzęsy syntetyczne. Jeżeli nie wiedziałaś, z czego produkowana jest rzęsa, to zerknij na szatę graficzną kasetki Rarity i od razu sobie przypomnisz. Tymczasem ja niezmiennie staję na rzęsach. Trzymam za Ciebie mocno kciuki i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.